Polska Mówi, dzisiaj z wizytą w Ogrodzie Botanicznym Polskiej Akademii Nauk, a ze mną pan dr Artur Zagajewski. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Panie doktorze, w poprzednim odcinku rozmawialiśmy o królowej lasu sośnie, a król? Jak jest królowa, to król.
A król, ależ oczywiście, że tak, i król mający mniejsze troszkę znaczenie, to z punktu widzenia dendrologicznego jałowiec, Juniperus communis, ten najbardziej pospolity. Ja tutaj zebrałem różne jałowce, bo jeżeli przyglądamy się z punktu widzenia botanicznego, to mamy zarówno te formy kolumnowe, klasyczne dla polskiego krajobrazu, ten communis pospolity, jak i również wiele form z różnych części świata. My jesteśmy w takim zaułku w ogrodzie, gdzie dominują jałowce najróżniejsze, o tym pokroju właśnie takim horyzontalnym, również o pokroju takiego dużego drzewa. Zatem naprawdę, jeżeli ktoś lubi ciągle w ogrodzie mieć tą zieleń soczystą lub też w różnych tonacjach, to mógłby sobie wybierać takie zaułki z jałowcami, a gdzieniegdzie tylko wprowadzać rośliny kwitnące. Godna polecenia, pospolita. Sama nazwa jałowiec już nawiązuje do jałowych siedlisk. Zatem w Polsce my wiemy dobrze, że on zasiedla ubogie gleby, piaszczyste gleby, również jest gatunkiem kosmopolitycznym i cennym z punktu widzenia bioróżnorodności, bo nie dość, że piękne w tym egzemplarze chińskim szyszko jagody, które są cennym pożywieniem dla ptaków. Tutaj bażanty z przyjemnością zrobiły swoją stołówkę, sikorki już się odzywają, już bogatka zaprasza do godów, czyli wiemy, że już ten luty jest miesiącem już budzenia się przyrody do życia. I my też z powodzeniem, drodzy Państwo, szczególnie w kuchni, możemy wykorzystywać właśnie te szyszko jagody jałowca pospolitego. Ten chiński również może być zjadany. On będzie o lekko takim oryginalnym, aromatycznym, żywicznym smaku.
Pozwoli pan, że spróbuję.
Proszę bardzo. O. Prawda? Mocny, intensywny, prawda? Więc też będzie odkażająco działał, więc chrupiący, bo zielony jeszcze, te ciemne, zaraz zrobimy napar.
Mocny.
Czyli naprawdę przechadzając się po takim lesie, warto od czasu do czasu spróbować małe co nieco, żeby właśnie nasycić się tymi aromatami, żeby te wszystkie substancje aktywne, uważamy tutaj, bo dość ślisko, dotarły do naszego organizmu. Czyli zdecydowanie tak. Tutaj również, jeżeli jesteśmy, to zwróćmy uwagę na tą formę płożących jałowców. Jałowce generalnie bardzo powoli rosną. Żeby uzyskać tą formę taką wielką, potrzebują kilkudziesięciu lat. Ale proszę zobaczyć, Jak tajemniczo i wyjątkowo wyglądają. Jesteśmy pod parasolem takiego pięknego jałowca horyzontalnego, a pod nim rzeczy, które z powodzeniem możemy wykorzystać. Zatem, drodzy Państwo, jeżeli weźmiemy sobie malutkie te młode igiełki, świeże tego jałowca i wrzucimy je sobie tutaj do szklanki, na przykład na takim spacerze, to dysponując już sobie wrzątkiem, możemy zaraz to zalać, ale wcześniej na pewno każdy spotkał się z szyszkojagodami jałowca. My możemy je troszeczkę również jeszcze zmiażdżyć, tak żeby ten aromat jeszcze był w pełni atrakcyjny i wyjątkowy. I wtedy, jeżeli już proszę, te aromaty, one już tutaj zaczną się pięknie wzmacniać. O, tak. Dodatkowo jeszcze dodamy, prawda, sobie troszeczkę i zalewamy to wrzątkiem, po to tylko, żeby zrobić sobie taką fajną wiosenną herbatkę. Oczywiście ona musi trochę postać, tak żeby te wszystkie składniki ładnie się wymieszały, ale efekt jest imponujący. Już stopniowo te aromaty nabierają charakteru. Ja tutaj też przygotowałem, bo wiemy dobrze, że jałowiec jest bardzo cenioną rośliną wykorzystywaną w stolarstwie, w intarsjach, ale również w dawnych czasach do łuków, oprócz cisu, który był pod ścisłą ochroną, te jałowce naprawdę też były bardzo cenne i wykorzystywano to drewno nie tylko do opału, ale również do takiej galanterii, można powiedzieć sobie, drzewnej. Plasterki natomiast, one pocięte są, jeżeli potrzemy i pan powącha, to ten aromat unosi się. W związku z tym w wielu kulturach świata chociażby są preferowane takie ciekawe podstawki, czyli cienkie plasterki jałowca, ładnie spojone ze sobą. Wtedy stawiamy ciepłe naczynie i od razu czujemy się jak właśnie w takim lesie pełnym tych aromatów jałowcowych. Łacińska nazwa Juniperus communis, roślina, która też była stosowana od wieków do różnych celów medycznych, natomiast też należy zachować szczególną ostrożność, bo czasami nadmiar oczywiście szkodzi, więc tutaj musimy zachować się w takim lesie w sposób atrakcyjny i wykorzystujemy te jałowce jako właśnie to centrum bioróżnorodności, bo one z racji swoich tych walorów takich kłujących są właśnie miejscem gniazdowania wielu ptaków, a potem te szyszkojagody, które pojawiają się, są cennym pożytkiem. Tutaj troszeczkę wypłoszyliśmy, ale bażanty co chwilę tu przychodzą sobie na stołówkę, niezależnie od pory dnia, i wykorzystują właśnie te oryginalne owoce.
Panie doktorze, czy jałowiec możemy formować o każdej porze roku w naszych ogrodach?
Czy w ogóle formowanie jest bezpieczne dla jałowca?
Zdecydowanie tak, oczywiście. Jeżeli coś się połamało po zimie, to takie prace interwencyjne, pielęgnacyjne, prace sanitarne należy wykonywać. Wszystko zależy od charakteru ogrodu, jaki mamy. Jeżeli chcemy pozostawić ogród w stylu naturalistycznym, tak jak tutaj jesteśmy, to wszystko pozostawiamy przyrodzie i naturze. Delikatnie przecinamy. To już kultura wschodu zawsze mówi o tym, że ingerencja powinna być niewielka, tak żeby, a nawet jeżeli jest, to nie powinna być widoczna, żeby to było wszystko tak naturalnie płynęło. Ten mech, który pojawia się na konarach, te wszystkie formy takie jakby smagane wiatrem, to także jest wielki urok natury i żywiołów, jakie tutaj mamy. I w przypadku jałowców jest to samo. Ładnie znoszą cięcie, można je ciekawie formować, przecież cenne wykorzystywane są te igły do wędzenia, prawda, do utrzymywania, konserwowania żywności, czyli to jest naturalny sposób na to, żeby większość takiej żywności nam się nie psuło i możemy z powodzeniem to wykorzystywać. Więc tak, jałowce są ciekawe, ale oczywiście są zielone przez cały rok, a zatem warto wprowadzać między właśnie takie jałowce rośliny kwitnące i dobrym towarzystwem. My tutaj jeszcze nie mamy, ale jak wiosną się spotkamy, to zaraz na granicy z jałowcami jest piękna aleja z azaliami, rododendronami, ściana pięknych kwiatów, które już powoli budzą się do życia.
Wiosna już za pasem, a tymczasem może przejdźmy do środka, do oranżerii, bo tam też są bardzo ciekawe tematy.
Tak. Zdecydowanie, to chodźmy.
Bardzo panu dziękuję.
Dziękuję gorąco.
Moim i państwa gościem był pan dr Artur Zagajewski.
Do zobaczenia.